Dzień dobry bardzo.
Radek mi napisał: wow, you have a very erotic voice.
No. Very, very, very already.
A very erotic voice.
A przeczytaj coś.
To drugie tyle, co mieszkanie. TikToker przeżył szok, gdy usłyszał, ile kosztuje kredyt.
Ten sympatyczny Kasper. Osoba młoda ewidentnie, ale ewidentnie też osoba, która zdążyła dwadzieścia jeden lat.
No tak, na ile wygląda? dwadzieścia jeden lat. dwadzieścia jeden lat.
Ale też osoba, która ewidentnie w tym wieku zarobiła wystarczająco dużo pieniędzy, by mieć na wkład własny do mieszkania.
Tak. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. <clears throat> Cieszę się.
Kiedy zderzyła się z bezlitosnym aparatem biurokratyzacji życia, jakim jest bankowość po prostu.
Niestety. Niestety.
I kiedy chciał on pewnie kupić sobie pierwsze, a być może nawet już to docelowe wymarzone mieszkanie, to się dowiedział, że,
Tak. No. No, że za kredyt się płaci ekstra.
Mój Boże!
To nie jest, że pożyczasz R R S O zero procent. Ile pożyczasz, tyle oddajesz.
że to nie jest tak, że jak pożyczysz na przykład milion złotych, to oddajesz milion, albo dobra, no panisko, milion dwieście.
To oddajesz milion. Okazało się jednak, że cały proces będzie znacznie trudniejszy niż mu się wydawało i nie krył zaskoczenia.
O nie.
Okazało się, że to wcale nie jest takie łatwe. I mówi tak, nie wiedziałem.
Wow, masz prawie czterysta tysięcy followersów na Instagramie.
No bo to jest Jasper.
Stary lifestyle'owy twórca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Według kogo?
No właśnie.
Nie wiedziałem.
Stary ma Teslę. No to to on nie chciał kupić taniego mieszkania.
No to, no to,
To on nie chciał kupić taniego mieszkania, jeżeli on już ma Teslę.
no to na biednego nie trafiło, nie? No to ma na R R S O.
Ja w wieku dwudziestu jeden lat miałem jedną dziurawą skarpetkę.
Ja też. I nie dwie, dwie.
Spróbuj to powiedzieć dzisiejszej młodzieży.
No co, on ma G-Wagona? A to jest jego dziewczyny.
Zaraz zajrzymy na jego, zaraz zajrzymy na jego Instagram. Karol, nie wiedziałem, że za kredyt płaci się. Ja nie wiem.
Jak kupił to auto?
Ja nie wiem, czy to jest normalne.
<laughs> Ja też nie wiem.
Drugie tyle, ile kosztuje mieszkanie.
Nawet więcej może wyjść.
Zależy i na ile lat ty bierzesz, bo jak na trzydzieści lat, no to drugie, to drugie tyle, a jak na pięć, no to nie.
A może leży gdzie. Okay.
Jest jednak zdeterminowany, aby osiągnąć swój cel.
Ja bym chciał zobaczyć, czy jest może to oryginalne wideo, czy usunął. Jest.
Ja myślałem, że wystarczy zadzwonić do banku.
Tu jest jakiś pasek przy, przyciągania, czy nie ma?
Jest jedno miejsce w Polsce.
Zapierdolę za chwilę to.
No i się zdenerwował.
A tu jest ten pasek.
Możemy tego nie wypikiwać?
Nie.
Ja nigdy w życiu nie brałem żadnych
Zrobimy. O.
O.
kredytów. No ale czas w końcu na ten pierwszy raz. Wiecie, ja naprawdę chciałbym mieć kiedyś swoje mieszkanie. Ja myślałem, że wystarczy zadzwonić do banku. Okazuje się, że to nie jest takie łatwe. Jeszcze potrzebuję potwierdzenia przychodu.
Moim zdaniem jest trochę mało cięć w tym materiale.
Panie, daj pan spokój.
To była moja pierwsza myśl, że jak my zaczęliśmy robić L S a, jak my zaczęliśmy robić L S a i mieliśmy komentarze, a to musi być tak cięte co każde zdanie?
No nie? Mało jest cięć. Takie wolne, wolna dynamika. Wiem, pamiętam. A teraz na to patrzę i mam wrażenie, że to jest jakaś schizofrenia.
Patrzę tak, no za dużo cięć.
No i umówiłem się do doradcy kredytowego. Mam tam być za trzy minuty. To jest gdzieś tutaj. Czekajcie. Dzień dobry. Czekam. To jakby nie jest bank, tylko taki pośrednik. Dzień dobry. Dziękuję panu bardzo. Dobra. Pan powiedział, że jest szansa, tylko ja nie wiedziałem, że za kredyt płaci się... Ja nie wiem, czy to jest normalne.
No.
Drugie tyle, ile kosztuje mieszkanie.
Szczerze, jakbym miał dwadzieścia... To teraz ja, ja stanę w obronie Kaspra.
Okej, wiesz, no dobra, no.
Jak miałem dwadzieścia lat, myślę, że też nie wiedziałem.
Ja bym powiedział, że na przykład jeden trzy się płaci więcej, bo jeden dwa, jeden pięć nawet, ale nie dwa razy.
Ja bym tak jakby... Nie wiedział, na pewno bym nie wiedział, że drugie tyle.
No.
Szczerze, w sensie jakby ja, ja czaję bekę oczywiście z TikTokera, ale dwadzieścia jeden lat?
Ale to też, ale to też nie jest drugie tyle stricte, bo to jest trzydzieści lat spłacania, więc inflacja tam jeszcze swoje robi.
Ja myślę, że chyba po obejrzeniu tego wideo ja jakiejś wielkiej tej fali pomyj bym na niego nie wylewał.
Ale Jasper, Jasper, mało cięć, mało cięć.
Pozdrawiamy ciebie. Więcej cięć, mało cięć. Stary, zobacz sobie lekkostronniczy, wpisz, ja wiem, że YouTube to jest taka dla starych ludzi, ale jak sobie wpiszesz w YouTube lekkostronniczy jeden, to zobaczysz film z dwa tysiące jedenastego roku z lutego. O, rocznicę za chwilę będziemy mieć. Co robimy na naszą rocznicę, by the way?
Zróbmy coś fajnego. Dobra.
Okej. I zobaczysz pierwsze cięcie <laughs> lekkostronniczego i tam jest dużo cięć właśnie, ale potem nam przeszło.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. What?
Ja cię chciałem, Włodeczku, zapytać.
Proszę cię bardzo.
Powiedz mi, jak bardzo kochasz Energylandię?
Nasz kraj. A, myślałem, że nasz kraj.
Energylandię, nasz y, aquapark.
Energylandię.
Jak bardzo ją kochasz?
Eee, tak, wie pan.
Jak bardzo kochasz? No jak bardzo kochasz?
No, nie, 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 nie powie pan.
Zależy, to w zależności od tego jest.
To ja...
Akurat, a wiesz, że w ten weekend mam jechać? Mam cztery darmowe bilety.
I kurwa, i ja ci przynoszę takiego newsa, że ty powiesz, uściskasz mnie i powiesz, Karol, ty przynosisz mi taką zniżkę teraz i taką możliwość zrobienia dwóch rzeczy.
Bo Winter... Nie, bo Winter Kingdom się kończy.
Winter Kingdom, ja ci pokażę dopiero taki tam z Winter Kingdom. Stary.
No co, że można kupić na cały rok?
Wybacz mi, stary.
Ale generalnie nie o to, kurwa, właśnie o to chodzi, w tym wszystkim chodzi.
No, o co chodzi? No to...
Włod. To, to jeszcze muszę jedno dodatkowe pytanie zadać.
No wytłumacz mi, o co chodzi.
Jak bardzo y, lubisz jechać i chciałbyś zobaczyć Energylandię? Od zera do dziesięciu w skali teraz.
Dwa.
No to czemu tam jedziesz?
Dla dzieci.
Dobra. A jak bardzo w skali od zera do dziesięciu chciałbyś zobaczyć obóz w Auschwitz?
Też dwa.
Dokładnie, zajebiście, bo na jednym bilecie jest dużo taniej. Oświęcim, Energylandia. Wyjazd z Lublina jest o siódmej, to jest dzień pierwszy. I najpierw jedziemy na zwiedzanie terenu byłego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau.
Mhm.
To trwa trzy godziny. O osiemnastej trzydzieści mamy obiad, kolację i zakwaterowanie, więc śpimy sobie.
Mhm.
Dzień drugi zaczyna się o ósmej śniadaniem i potem od, od dziesiątej do osiemnastej wstęp do parku rozrywki Energylandia.
<laughs> To powinno być jakiś wątek w e, prawdziwy ból.
I to kosztuje tylko sześćset pięćdziesiąt. Przecież mówił mi Eisenberg jak na wywiadzie, że to była w ogóle praprzyczyna, albo może jak się przygotowywałem, to widziałem na wywiadzie, że chciał jakiś film zrobić i jemu się wyświetliły na, w internecie reklamy, że jest wyjazd do Polski i zwiedzanie Auschwitz i czegoś tam i czegoś tam na jednym bilecie.
<laughs> No, że... Że co?
Dokł- jakby nie z Energylandią, że Kraków, Kraków, Auschwitz, coś tam.
Nie no, czegoś tam tak, ale nie, że Energylandią. Ale do tego filmu pasowało. I oni by wtedy mówili tak, ale stop, jak my możemy jednego dnia iść?
To prawda, to prawda. Tylko że jak wytłumaczysz, jak wytłumaczysz zagranicznemu widzowi, że chodzi o jakiś aquapark, nie? W sensie...
To nie jest aquapark, no to stary.
A, to jest, Boże, ja mylę.
Ale jest też, ale jest też, yy, bo są baseny, tylko w
Ja mylę z tym drugim, jak to się drugie nazywa? Santango, o.
Santago.
To jest Satan Tango.
Santago.
Nie, to jest jeszcze film Satan, Satan Tango.
Santago to jest. I to jest koło ciebie.
Okej, Santago, dobra. To między Warszawą a Łodzią.
No ja uważam, ja uważam, no dobra, ja, dobra, ja uważam, że nie wypada.
Nieważne, to nie to, to nie to! Chodzi o Energylandię. Cena obejmuje transport autokarowy, nocleg, opiekę pilota, bilety wstępu, wyżywienie, parkingi, ubezpieczenie, opiekę gratis. To nie jest tak, że to jakieś jedno biuro podróży, nie.
Okej,
To są generalnie wycieczki, które są łączone.
Czyli co, czyli czy jak w niedzielę jedziemy do tej Energylandii, to sobie jeszcze zrobić szybki detour na...
Wiele biur, biur turystycznych oferuje. Ziomek.
Zobaczcie, dzieciaczki, tutaj jest o, Oświęcim, obóz pracy, tutaj mordowali ludzi, ale jak...
Kto lody włoskie zakręcone?
<laughs>
Kto lody włoskie? Bo ty, co, o czym ty mówisz?
No, ale jak już jest jedenasta, to już jedźmy może do tej Energylandii.
Kto lody włoskie? Nie, no jedziemy. I dzień drugi od dziesiątej do osiemnastej.
No.
Uiii, uhu,
I możesz sobie normalnie wtedy odpocząć, no.
No i stary, jak nie kochać kapitalizmu?
No, a ja oglądałem Prawdziwy Ból.
Brawo.
Wiesz, wiesz, że on mieszka na tym lotnisku?
No. Pie... Nie, co ty gadasz?
A ja wiesz, że ja to zaczęłem dopiero następnego dnia, jak się obudziłem.
Znaczy nie, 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 że mieszka, ale przebywał.
No, a, ale, ale konotacja taka jest, że się nic nie zmieniło.
No tak, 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 takie jest wyjaśnienie. Nie jest to wyjaśnione, natomiast on tam ewidentnie...
Nie możemy tego mówić, bo to spoiler alert.
Przecież jest już na V O D.
No, ale, nie, ale może ktoś nie widział.
No właśnie.
Ale ciekawe, jakby w ogóle ten film nie jest o tym, że oni zwiedzają tą Polskę. Jest zupełnie o czymś innym w takiej warstwie.
No i dlatego jest super. I że jest duża szansa, czy chyba nawet to jest potwierdzone, że ten dom, do którego oni przyjeżdżają, to jest naprawdę dom tego jego babci.
A. A, okej, okej.
To jest prawdziwy dom jego babci.
Tego nie wiedziałem.
To jest mega autobiograficzny film.
Has he always been like this?
I love him and I hate him.
To ja ci zadam kolejne pytanie, chyba że ty masz jakiś dobry temat.
Ja mogę, proszę pana, zerknąć do naszej poczty elektronicznej.
Możesz mi... No to może odpalmy dźwięk łączenia się z internetem?
I?
Czekaj jeszcze. A, bo ktoś gada przez telefon. Nie teraz gadaj przez telefon, jak się nagrywamy program.
<laughs> Ojciec!
No dobrze, proszę bardzo. Zaczynam. Widzę, że zaczynamy. Magdalena postanowiła p***dolić z grubej rury.
Nie wiem, który z was miałby większe prawdopodobieństwo na odwalenie takiej akcji. Każdy z was w końcu jest wyjątkowy na swój sposób.
Dobra. Będziemy oglądać Smash, który to jest rok.
Uwaga. Nie. E? Skąd wiedziałeś, że to smash?
Bo umiem czytać U R L-e.
Well, duh.
When I was a child, around seven or eight, I went on a school trip to a museum that had an ancient Egypt exhibit running.
Mhm.
The museum staff allowed the class to look at some old relics, passing them around in a circle.
Mhm.
I remember looking at this little greeny slash blue colored figurine of a goddess with a hippo head. I really liked it. Without a second thought, I put it in my pocket and took it home with me. I sat at home playing with it, not really understanding the what I had done.
Już siedem osiem lat.
Then we had a big assembly at school.
Ale nikt go nie przyczaił?
The museum was
To jest prawdziwa historia?
Nie wiadomo.
figurine, as it was not a replica, but an actual ancient Egyptian artifact.
Mhm. Mhm, mhm.
I remember playing scenarios in my head of how I could give it back without getting caught, but I couldn't see a way out of it.
Mhm, mhm. Mhm. Więc to zostawiłem.
The museum became angrier, the assemblies grew more pressing, letters went home to all parents, parents were called in of
Tak. I teraz się badać, a nie wie jak ma.
Wow.
naughty children who could have possibly done it.
Wow.
Finally, everyone calmed down. They realized they weren't getting it back. I got away with it. The problem is I'm now thirty-one and I still have the figurine. Shut up! Thousands of years old.
No nie, no ni- nigdy.
I couldn't give it back.
Nigdy?
Nikt
Nie
I would have
tego nie
oddałbyś?
unbelievable it
wyrzucił w życiu.
<laughs> A nie
turned up
Nie, chodzi o to, że jak już...
wysłałbyś pocztą?
after all this time in the same town by someone cool.
Nie, jakby już, jakby już...
Nie wiem, jak się daje pauzę.
Dosłuchajmy, dosłuchajmy, dosłuchajmy.
I've never told no one else has ever seen it.
Aha.
I have no idea what I'll ever do with it, but that's my confession. Museum thief of an ancient artifact at seven years old.
Czyli to nie jest żadne z nich, to jest jakiś list od redakcji, tak?
I'm obsessed.
Do redakcji. Nice.
Seven years.
To jest tak, jakbyś, jakby ktoś do nas napisał z taką wiadomością, powiedzmy.
Mhm, mhm, tak, tak, czaję. Nie ma opcji. Jakby, jakby to już było tak, że za dzieciaka to wziąłem, oni się nie zorientowali, sprawa już się, no, Ewidentnie nigdy w życiu bym to zostawił.
To oddaj do innego muzeum. Powiedz, że znalazłeś coś takiego. <laughs> Nie, nigdy w życiu.
Na sto procent, na sto procent bym to zostawił.
A kto...
Tylko nikomu bym chyba nie powiedział.
Trzymałbyś w domu zamknięte, czy na półce?
Trzymał, nie, jest na półce.
Ale to jest mega ciekawa historia, bo, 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 to jest małe, bo to jest małe dziecko, no nie?
Nigdy w życiu bym nie oddał. Nie ma opcji, stary. Real shit, nie? No.
I ono, ono nie do końca, kiedy to robiło, było świadome, jak poważną sprawą jest to, co zrobiło.
Tak.
Ale, ale, ale przecież dziecko nie miałoby kłopotów wtedy, no nie? siedmiu ośmiu lat.
Tak, ale już nie pamiętasz, jak działa mózg siedmiu-ośmiolatka. Wydaje, najmniejsza rzecz, zbicie szklanki.
No, ja, ja tak miałem.
No, ale każdy tak miał.
Ja tak miałem.
Każdy tak miał.
Ja tak miałem. O.
I to będzie koniec świata, nie?
Ja już to chyba kiedyś opowiadałem. Ja matko, ja się w ogóle widziałem ee, z tym panem ostatnio. Mówiłem to na pewno w lesie, że ta figurka, <laughs> że ta figurka, która gdzieś tam w Domu Kultury, bo chodziłem na lekcję pianina do niego i to było w Domu Kultury, że ta figurka, która tam jest, to jest płaskorzeźba, a nie rzeźba.
No. Mhm. Mhm.
I mówię, no to o co się zakłada?
No.
<laughs> Ja mówię, no nie wiem, oddychać, czy coś takiego, dwie dychy, czy coś takiego, czy pięć dych nawet.
No. No.
I on się założył ze mną i potem się okazało, że to jest płaskorzeźba.
No. No. No.
I on to oczywiście puścił w niepamięć, no nie, bo nie będzie od dziecka brał tych pięciu dych, no nie?
No. A ty to pamiętałeś.
A ja przez chyba dosłownie rok czy dwa truło mnie to, jak, skąd ja mam mu dać te...
Okej. Mhm. Dychę. Czy ileś tam.
I, pewnie, i za każdym razem jak chodziłem do niego, on pewnie za każdym razem myśli, kiedy ja mu, i kiedy ja mu to dam, ale nie zacznę, nie zacznę tego tematu, bo się nie będę wystawiał.
Mhm. No na bank. No tak.
Ale taki stresor był, taki był stresor.
Tak to działa. Więc ja się wcale nie dziwię dziecku, które zrobiło coś takiego, że potem stwierdziło, no dobra, póki się do... W sensie jak się wyda, no to już mam przejebane i prawdopodobnie mnie zabiją, albo przynajmniej na pewno mnie zakują do lochu. O kur...
Idziesz do pierdla.
No, tak patrząc na to wszystko z perspektywy, że hej, Brytyjczycy wywieźli połowę Egiptu do siebie i nie ma, nikt z tym nie ma żadnego problemu.
No właśnie. Napoleon też zakosił na pewno z Afryki.
Wszyscy oni wywozili, Brytyjczycy są numerem jeden w tej kwestii, Amerykanie też mnóstwo rzeczy mają. Jedźcie sobie do muzeum w Londynie i zobaczcie, ile Egiptu tam stoi.
No, czyli tak, czyli ty byś nie oddał.
Nie ma opcji, nie, nie oddałbym.
Ja chyba oddał, ale odpowiadając na pytanie z maila, kto z was prędzej by odwa...
Ale ładna historia. Ja.
Ja myślę, że ja.
A, że...
Żeby ukradł w wieku siedmiu osmiu lat. Bardziej ja niż ty. Ty byś, ty byś nie.
A, że ukradł... Nie wiem.
Ty byś ukradł?
Jakby była fajna, się świeciła.
Jeśli chcesz więcej moich piosenek, <laughs> kliknij łapka w górę, żebym wiedział, że ci się podoba.
Wuja, słuchaj, jak masz podłączony ten projektor? Bo ja u siebie mam bluetoothem połączony z głośnikami i myślę, czy opyla się kabel ciągnąć, ale chcę go schować, aby nie dyndał okropnie, ani nie rzucał się jakoś specjalnie w oczy.
Mhm. Nie. Nie, nie. Już odpowiadam.
Jak, jak to masz u siebie?
Już odpowiadam. Jest ściana, jest kanapa i jest projektor.
Troszeczkę wolniej. Jeszcze raz, wytłumacz mi tą konfigurację.
Tu, gdzie jest ściana, na której jest rzucany ekran, wychodzi H D M I, nawet dwa kable i one są puszczone górą aż do tego miejsca, gdzie jest projektor.
Mhm. Mhm. Czy masz kabel H D M I w suficie?
Mam kabel H D M I w suficie i w ścianie, dwa nawet, no bo wiadomo.
Okej. Tak, jakby się zepsuł, to przełączasz?
No stwierdziłem, jak już puszczam w ścianie, to już lepiej puścić dwa, nie? No czemu nie?
<laughs> I masz wystający pusty kabel teraz?
No nie, drugi jest od, drugi jest od Playaka. Przed sobą mam amplituner, audio i tam jest skrzynka z Playakiem, z Apple T V, z wszystkim i kabel sobie idzie, nie widać w ogóle. I jest po kablu, dzięki temu nie ma żadnych obsów i, i wszystko sobie działa pięknie, tak.
Okej.
A, bo to chodzi tylko o audio.
Tak, tylko audio.
Audio idzie...
Po H D M I, tak? Do jakiegoś amplitunera i amplituner przez H D M I daje na, na kolumnę, tak?
Idzie przez ten, przez da, przez D A C do... tak.
Czyli H D M I A R C.
Tak. Oczywiście to jest overkill, no bo to można zrobić właśnie bezprzewodowo i tak dalej, no ale, ale to tak jak jest, to działa przynajmniej zawsze i nie przerywa.
Mhm. Tak.
Wielki... A, bo dzisiaj było losowanie Ligi Mistrzów.
Na co?
Uwaga, uwaga, Real Madryt i Manchester City będą grały o awans do jednej ósmej finału Ligi Mistrzów.
W zimie grają?
No nie. Niektórzy musi odśnieżyć ten stadion i tak dalej. Bruges, Atlanta, Manchester City, Real Madryt, P S V, Juventus, Brest, P S, P S G, Sporting, Borussia Dortmund, Celtic, Bayern, Milan, Feyenoord i Benfica Monaco. I spotkania są zaplanowane na jedenastego, dwunastego oraz osiemnastego i dziewiętnastego lutego.
Mm. Bruges jest z Belgii. Czy oni są w Lidze Mistrzów? Brugia?
Tak. Inaczej jest w tym roku Liga Mistrzów skonstruowana, jeżeli chodzi o rozgrywki. Są rozgrywki, najpierw jest taka fala, faza grupowa. Najlepszych tam ileś drużyn, nie pamiętam ile teraz, przechodzi od razu do kolejnej fazy bez dogrywek.
No rozumiem.
Teraz jest fala, faza e, dogrywek, tych drużyn, które były niżej.
Znaczy, no rozumiem, ale...
I Brugia była w tej, tak.
No to nie, no bo rozumiem, bo patrzę te inne zespoły, no to znam te nazwy, a Brugia, no to nie wiedziałem, że to jest dobry zespół.
No. Tak. No ale jak, jak widać, jest not bad.
Club Bruges. No dobra.
Fajnie. A kto wygra Ligę Mistrzów w tym roku? No?
Bayern Monachium. Dziękujemy Państwu.
Czekaj, Bayern, gdzie jest Bayern?
No.
O, jakby Bayern wygrał z Celticiem, to będzie grał z, z, ze zwycięzcą pary Leverkusen-Atletico.
No.
I jakby a, y, Leverkusen wygrało, to k***a Bayern z, z Leverkusen z Bayernem Monachium.
No.
Mm! Ah!
Obstawiłbym i bym wygrał miliony.
Słuchaj, jeżeli chcesz obstawić, to pamiętaj, że pierwsze pięćdziesiąt złotych na fuksiarz masz zupełnie bez ryzyka. Obstawianie tylko dla osób dorosłych.
A jak jesteś osobą niepełnoletnią, to poproś jakiegoś starszego kolegę, żeby obstawił.
<laughs> Żeby obstawił za ciebie. Dobrze, drodzy Państwo, dziękuję wam bardzo.
<laughs> Dziękujemy.
Zobaczmy się jutro w jutrzejszym odcinku, a tymczasem kochajcie się i bądźcie...